Siemano gitaro, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Ehm, to jest film już po live'ie. Mam nadzieję, że live'y wam się podobały, bo mogę robić ich więcej, tylko muszę wiedzieć, czy wy chcecie w ogóle, e, żebym robił te live'y. Dobra. E, więc tak, dzisiaj film, e, gdzie będę pisać książkę, w której będą ważne informacje. Nie będę mówić ich na głos, bo nie wiem, czy haker teraz mnie słyszy tu, czy nie, więc nie będę ich tu mówić na głos, po prostu. Mm, tak, jak spotkam się z kapitanem Tamim, to po prostu mu dam tą książkę, będą bardzo ważne informacje o... Bardzo ważne informacje będą po prostu. Powiem, że po prostu bardzo ważne informacje będą w tej książce. Eee, dobra, tu jest golem, zobaczymy. Dobra, tutaj są wszyscy wieśniacy, więc super. No to tak, najpierw idziemy spać, widzowie, żeby nikt nas tutaj nie zeżarł i żeby e, nie było żadnych więcej dziur. Na kolejnym live'ie postaram się ogarnąć więcej e, tej wioski, więcej ogarnąć tych dziur, żeby było zasłonięte. Dobra, i teraz tak, tutaj nie ma. Kurde, ja, mu ja muszę ogarnąć książkę albo emeraldy, tylko ja nie mam tutaj żadnych emeraldów ani, ani emeraldów, ani książek, więc muszę pójść do villagerów, zobaczymy, czy oni cokolwiek mają tutaj. Siemka, nie masz tu nic, tutaj gówno, tutaj to samo, o czekaj, papier, ale ja potrzebuję za coś papier, kurde. Czyli widzowie, od villagerów nic nie, nie będziemy brali, bo oni po prostu nie mają żadnych ważnych itemów. Przelećmy się, zobaczmy, czy może haker zostawił jakieś wiadomości, czy jakieś swoje kolory, których, o kurde, których my z kapitanem tam po prostu nie lubimy, a haker po prostu tak zaznacza swoje, nie wiem co to jest, więc ja to niszczę. Dobra. Mm. I tak, musimy to wrzucić do lawy tu. O fuck. Ja bym się prawie zabił z tym. Dobra. Mm, to w takim razie musimy pójść do domku i widzimy się, widzowie, jak, jak ogarnę, e, jak ogarnę po prostu, skądś wezmę książki po prostu, bo to będzie naprawdę długa wyprawa.
Okej, widzowie, mamy już książki i e, cztery książki specjalnie zrobiłem. I teraz tak, napiszemy tutaj wiadomości, które, no niestety nie mogę mówić na głos, bo nie wiem, czy haker mnie nie słyszy. Ale dobra, napiszemy tutaj, tutaj, albo wiem, pójdę specjalnie e, do miejsca, gdzie takie rzeczy się pisze. Nie tu, gitara, tylko tu. O. Tu. O, au! Ja pierdzielę, jaki debil ze mnie. Boże, co odwaliłem <laughs> właściwie. Dobra, jeszcze raz. Słuchajcie, przed chwilą widzieliście e, trailer do nowej piosenki e, Egipt, tak. Nowa piosenka będzie już siedemnastego sierpnia o dwudziestej zero zero, a trailer będzie dziesiątego. Czyli to już trailer będzie już za, za trzy dni będzie trailer. Więc no wszyscy musicie wbić na ten trailer, który będzie już za trzy dni. Dobra, a my teraz tak, tutaj musimy teraz napisać wiadomości, bardzo ważne, więc tak, od... i tak, e, napiszę coś takiego, hej, kapitan Tami. Słyszałeś? Hmm, pewnie, pewnie słyszałeś, że się, że się poddaję. Napisałem do hakera, hakera, że, że się poddaję i proszę, i proponuję sojusz z nim. Z nim. I teraz tak. Ale... Dobra, ja mam taki pomysł, że teraz tak, ja zatrzymam nagrywanie, napiszę to, co uważam, co powinno trafić do kapitana Tamiego, a później wam to przeczytam.
Okej, widzowie, napisałem już e, pierwszą książkę do kapitana Tamiego, tylko problem jest... O fuck, tu jest zombiak też. Problem jest taki, że mm, raz jak napisałem i przez przypadek wyszedłem z tej książki, to, e, to wtedy wszystko mi się anulowało, jeszcze raz musiałem napisać, ale pierwszą książkę, widzowie, mamy do niego napisaną. Zaraz wam ją przeczytam, tylko pójdźmy tutaj, żeby nikt nas nie podsłuchiwał. Albo ja mam plan. Wylećmy w ogóle z tej wioski, bo myślę, że haker to tylko nas słyszy jak... O kurde, ja się zaraz zabiję. Bo ja myślę, że haker jest e, i słyszy nas, jak jesteśmy w wiosce, a jak hakera, a jak my jesteśmy poza wioską, to haker wtedy nas nie słyszy. Dobra, więc tak, tutaj sobie przeczytamy, bo odleciliśmy daleko od wioski. Dobra. Hej, kapitan Tami, pewnie słyszałeś, że się poddaję. Napisałem do hakera, że się poddaję i proponuję sojusz z nim, ale mam plan, że będziesz miał z nim udawany sojusz i że jesteś przeciwko mnie. I że będziesz przeciwko mnie. I że bę... I że będziesz przeciwko mnie. Ale będziesz mi dostarczał pokryjomo informacje, które się od niego będziesz się... Co? Ale będziesz mi dostarczał infor... będziesz mi dostarczał pokryjomo informacje, które się, które od niego będziesz się dowiadywał. Mam nadzieję, że haker nie będzie dawał nam informacji w prawdziwym życiu. Marcel Gitara. Dobra. Te informacje wam przekazałem. Mam nadzieję, że kapitan tam, że ja mu, ja mu później e, tą informację przekażę oczywiście. Jak oczywiście wejdzie do Minecrafta, bo teraz go nie ma. Troszeczkę mnie boli gardło, mam nadzieję, że... Bo dzisiaj mam taki plan, że pójdę do studia jeszcze raz nagrać wokal do tego, do tej piosenki Egipt. Mam nadzieję, że przez to gardło... Mam nadzieję, że po prostu przez to gardło uda mi się to jakoś zaśpiewać. Dobra. Ja teraz, kurde, muszę znaleźć wioskę naszą, tylko kurde, nie wiem, gdzie ona była. Ja już się pogubiłem nawet tutaj w tych terenach. O! <coughs> Proszę bardzo, jesteśmy tutaj. Więc widzowie, pierwszą książkę mamy dla niego napisaną, zobaczymy. Eee, więc tak, ja tylko tutaj sobie ją tutaj podpiszę. Dla kapitana Tamiego.
Tamiego. No, ja, my, ja już kończę na dzisiaj ten film. Do zobaczenia w kolejnych filmach.